Hej wszystkim, z tej strony Szoren. Witam Was w kolejnym breaku na moim kanale, w kolejnym ripie na moim kanale. I dzisiaj będziemy breakować parę paczek z kolekcji Prizm Premier League z H dwa Boxa. Mam nawet, no, mam, mam boxa, żeby Wam pokazać. Może nie zmieści się pewnie w, w pełni w kadrze w tej chwili, no ale o coś takiego. I historia ty, tego jest taka, że z dystrybutora, od którego kupiłem te paczki, no nie, nie, miał, nie mieli oni pełnego boksa. Mieli sześć paczek dokładnie, ale no bez, bez pełnego boksa. Boksa nabyłem u Eurosports Cards. Tutaj shoutout dla nich. Chociaż no nie, nie, wtedy nie wyciągnęło się niczego wow z, te, z tej kolekcji, ale dalej bardzo fajny produkt do ripowania. Także te paczki. sześć paczek po cztery karty, więc nic takiego wow. Można trafić, z tego co pamiętam, Green Mojo, Purple Mojo, Cracked Ice'y do dwudziestu trzech, Goldy do dziesięciu, autografy, Gold chyba też do dziesięciu i to są chyba jeden lub dwa per case. No i oczywiście one of one Black. Tutaj mam nadzieję, że szczęście mi dopisze i wyciągnę jakiegoś Cracked Ice'a, bo no, z moim ostatnim breakiem z tego produktu no, nie wyciągnąłem żadnej karty limitowanej, no plus jeszcze mm, byłem short on e, jednego Green Mojo. Miałem trzy zamiast czterech w boksie. On average jest cztery, a powinno być, no, no a było trzy właśnie. No więc co, no nie przedłużając dłużej, no tutaj zobaczmy. Paczka ma zaoferowanie, czy to są jakieś napisane, no coś tam jest małym, małym, małym druczkiem. Tutaj widać Cracked Ice. No i te wszystkie y, karty, które opisałem.
E, przy okazji. Także zacznijmy tego breaka. No, no mi się wydaje, że będzie to dość, dość szybki break, bo jednak sześć paczek to jest jak, mało jak na taki produkt. A tak samo mówiłem z, z, z poprzednim, a wyszło dwadzieścia minut z tym boksem. No więc zobaczmy, co jest w pierwszej paczce. No i mamy insercik Brilliance z tyłu, Jimenez, Base, Webster, Bamford i rookie Emmanuel Dennis, Brilliance. Bardzo ładny. Zasliwuję sobie w sumie. I niech będzie tutaj. Także ten, ten break na pewno będzie, na pewno będzie szybki, na pewno szybszy w porównaniu z poprzednim. James Tarkowski, Yoane Wissa, no, John, John Wissa może, Rookie, Jeffrey Schlupp i insercik Scorers Club Callum Wilson. Very cool. Choć szukam insertów z Norwich. Chociaż w sumie nie wiem, czy mam już wszystkie z tej kolekcji. Na razie bez, bez szału te paczki. Zestakuję sobie. Wesley Fofana. No jest pierwszy, jest pierwszy green. Tutaj coś ciekawego. Ser, Sergi Canos. Rookie. Mason Greenwood. O, jego kariera w United nie potoczyła się, jakby chciał. Zobaczmy. Do Arsenalu jest to Trossard? Nie, Xhaka. Sorry, sorry. Granit Xhaka, Green Mojo. Widać niestety printline'a dość sporego, ale no cóż, ważne, że jest. Ważne, że jest i to się liczy.
Trzy paczuszki zostały. Dalej jest szansa na coś ciekawego. No zawsze jest w sumie szansa na coś ciekawego. No jest kolejny Green Mojo. Bardzo fajnie. Freddie Woodman, rookie. James Ward-Prowse. Prowse. Riedewald. I dla Brentford rookie. Christian Norgaard. No i ta karta wygląda już bardzo, bardzo porządnie. Nie widzę jakichś print line'ów, chociaż tutaj jest jakiś feint. No dobra, może tutaj jest jednak. <laughs> No tak próbuję trochę rozciągnąć ten break, no bo jednak, jednak sześć paczek to nie jest za dużo. No proszę, mamy Purple Mojo. Teraz, żeby to była... Co to jest na tej karcie? Jakby klej? Straszne rzeczy. Jay Rodriguez. Żeby to była jeszcze karta z Norwich do, do P C. Fajnie by było. Alan. Everton. Tomasz Souček. I co to będzie? Co to będzie? Dla Aston Villa. No to może Matty Cash, tak. Czyli Matty Cash. One per box. Zobacz. No nie jest to. Jest to pewnie Leon Bailey. A nawet nie, no. Ale mylę ludzi. Bertrand Traore. Aston Villa. Nielimitowana. Trochę off-centering. Tak mi się wydaje, że trochę jest przesunięta na prawo. Ale no. Ogólnie bardzo ładna karta. Nie widzę jakichś print line'ów. Ale na pewno e, no, no i nie dla mnie, powiedzmy. Jako fana trochę innego zespołu. Ostatnia paczka. No, zobaczymy, zobaczymy, co tu będzie. Może szczęście jednak dopiszę z tymi H dwa boxami.
Ale jest tylko silverek. Jest tylko silverek. Timothy Castagne, Kieran Tierney, Jorginho jeszcze w Chelsea i dla United Edinson Cavani, no proszę. Mamy no według mnie ciekawe, ciekawego zawodnika, no bo jednak ile on, ile on tam grał w United, a ile, ile w ogóle grał Edinson Cavani. No także quick recap, dwa inserty, Scorers Club Callum Wilson, Callum Wilson i Brilliance Emmanuel Dennis. E, Silverek Edison, Edisona Cavaniego. E, Purple Mojo, One per Box, Bertrand Traore. No i dwa Green Mojo, co jest no trochę poniżej average. Christian Norgaard i Granit Xhaka. Także no to by było na tyle. No, tro, trochę, trochę nie mam szczęścia w tej chwili do tych breaków. Najwyraźniej. Chociaż ten pierwszy blasterek nie był taki zły. Więc może w następnym e, mi szczęście dopiszę. Mam zaplanowane naprawdę solidne i ciekawe breaki, według mnie przynajmniej, na, na przyszłość. I co? Widzimy się w, w kolejnym, kolejnym breaku. Cześć!